Czy związek osoby unikającej z inną osobą unikającą albo narcyzem ma szansę przetrwać? Dzisiaj na unikowy kropka p l. Relacja osoby z unikającym stylem przywiązania z inną unikającą lub z narcyzem to temat pełen paradoksów. Na pierwszy rzut oka takie związki mogą wyglądać stabilnie albo nawet obiecująco, ale ich dynamika kryje w sobie wiele problemów i sprzeczności. Jak to wygląda w praktyce? Zacznijmy od związku dwóch osób z unikającym stylem przywiązania. Wydawałoby się, że taka relacja może być idealna. Obie osoby rozumieją swoje potrzeby przestrzeni, niezależności, a także unikania emocjonalnych konfrontacji. Ale to, co na początku daje komfort, z czasem staje się źródłem trudności. W takich relacjach brakuje głębokiego, emocjonalnego połączenia. Unikający często funkcjonują na powierzchni emocji. Potrafią długo utrzymywać relacje, ale bazujące na rutynie, unikaniu konfliktów i omijaniu trudnych rozmów. To mogą być związki, które na zewnątrz wyglądają stabilnie, ale w środku brakuje im prawdziwej intymności. Są to często relacje typu situationship, nie do końca przyjaźń, ale też niepełnoprawny związek. Mogą to być również układy typu friends with benefits, gdzie unika się zaangażowania emocjonalnego, skupiając się jedynie na fizycznym aspekcie relacji. W takich związkach obie strony mogą unikać odpowiedzialności za budowanie głębszej więzi, ale podświadomie cierpią. Dlaczego? Bo mimo że unikający boją się emocjonalnej bliskości, to tak naprawdę pragną miłości. Tłumią te pragnienia, bo lęk przed zranieniem czy odrzuceniem jest silniejszy niż chęć otwarcia się na kogoś. W rezultacie żyją w pustce emocjonalnej, którą próbują wypełnić powierzchniowymi relacjami. Teraz przejdźmy do związku unikającego z narcyzem. Taka relacja jest pełna intensywności, ale również ogromnych napięć. Narcyz z jednej strony jest atrakcyjny dla unikającego, bo jego pewność siebie, charyzma i zdolność do kontrolowania sytuacji sprawiają, że unikający czuje się bezpiecznie. Na początku narcyz może wydawać się idealnym partnerem, który przejmie kontrolę nad relacją, co pozwala unikającemu zachować emocjonalny dystans. Z czasem jednak dynamika zmienia się i narcyz zaczyna wymagać coraz większego podziwu, uwagi i emocjonalnego zaangażowania, na co unikający reaguje wycofaniem. W takich związkach często dochodzi do powtarzających się cykli zbliżania i oddalania. Unikający czuje się osaczony, a narcyz porzucony emocjonalnie. Efektem jest toksyczna spirala, w której narcyz stosuje manipulację, a unikający coraz bardziej zamyka się w sobie. Co ciekawe, często osoby z unikającym stylem przywiązania po odrzuceniu przez partnera bardziej emocjonalnie dostępnego wchodzą właśnie w takie powierzchniowe relacje. Czy to z narcyzami, czy W sytuacjach typu Friends with Benefits na przykład. Dlaczego? Bo takie relacje są dla nich bezpieczne. Nie wymagają dużego emocjonalnego zaangażowania, pozwalają zachować dystans i kontrolę. Ale problem polega na tym, że nawet w takich związkach unikający podświadomie cierpią. Pragną miłości, choć nie wiedzą, jak ją przyjąć. Boją się zranienia, więc wybierają relacje, które nie mają szansy na głęboką więź. To mechanizm obronny, który chroni przed bólem, ale jednocześnie wzmacnia samotność. Co zatem dzieje się, gdy unikający zostają porzuceni? W takich sytuacjach często doświadczają pewnej ambiwalencji. Z jednej strony mogą odczuwać ulgę, że uniknęli głębszego zaangażowania, z drugiej strony pojawia się tęsknota i poczucie straty. Gdy były partner wyciąga do nich rękę, mogą wrócić, ale często nic się nie zmienia. Wracają do związku, bo pragną bliskości, ale ich mechanizmy obronne nie pozwalają im otworzyć się na głęboką relację. Podsumowując, związek unikającego z drugim unikającym lub narcyzem jest jak spacer po polu minowym. Yy, niby bezpieczny, ale pełen ukrytych napięć. To relacje, które mogą trwać latami, ale bez prawdziwego spełnienia. Kluczem do zmiany jest praca nad sobą, zrozumienie własnych lęków i podjęcie wysiłku, by otworzyć się na głębszą intymność. Bo unikający pragną miłości. Muszą tylko nauczyć się, jak ją przyjąć. Do zobaczenia.